<clears throat> Witam Państwa. Złote myśli. Kromka to chuj. Jebłeś już baranka? Tak, o twoją matkę. O, jak? Fajnie było? Bardzo. Gimbie, dawaj przyjedź i pokaż się kościotrupie, kurwa ci jebnę. Ha, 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 ha. Do ojca nie mówisz. Mówię do gimba, co na matkę najeżdża. Jaka Dąbrowa, kurwa? Czytaj, dzieciaku, ze zrozumieniem. Zwykła kurwa właśnie, czytaj kurwa, nie dojebie, ja pierdolę. Co? Podałem adres, wpadaj, łom wezmę i dawaj. Z łomem? Przecież ty będziesz go miał w jelicie. Szkoda, że ja mam dwie ręce, a ty tylko jeden ryj. Kromka zjeb. Wypierdalaj, śmieciu. Bo co mi zrobisz, chuju? Gówno ci zrobię na ryj, pierdolony bakłażanie. Ja pierdolę, co za cel. Jak jeździsz tym czołgiem, chuju? Zamknij pizdę, cwelu. Celem jesteś ty i cel cię robił, kurwo. Wypierdalaj. No i dobra. Czy możesz wyjść z helki? Nie. Wypierdalaj. Co za kurwa łom? Wallhack w chuj. Ale bym ci przypierdolił zjebie genetyczny. No śmiało. Kurwa w necie kozak, a pizda w realu. Morda psie. Mordę psią to ty ostatnio r***łeś chyba. Jak jeszcze raz wsadzisz mi kosę, to wy ci matkę. Serio. Moja matka nie żyje. I dobrze. Pewnie się pochlastała, jak widziała, kogo urodziła. He, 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 he. Intro. Czołem, czołem, Kromka z Rosołem. Witajcie, moi mili, w kolejnym materiale na moim kanale. W materiale innym, ok? W materiale zupełnie innym. I tym wstępem, słuchajcie, chciałbym was uczulić, naprawdę uczulić wszystkich, którzy oglądają ten, ten materiał, bo e, ostatnio pograłem sobie trochę na pececie. Pograłem sobie ze trzy cztery godziny i To, co widzieliście na tym wstępniaku, na tym takim sketchu, tak to można nazwać, to było tylko, to była tylko mała część tego, co można było z tych czatów, słuchajcie, wyciągnąć. I nie mówię tylko i wyłącznie o polskojęzycznym czacie, mówię też o czacie zagranicznym, anglojęzycznym, czy Bóg wie jeszcze jakim. Słuchajcie, poziom chamstwa, poziom agresji <laughs> momentami, poziom braku jakiejkolwiek kultury jest po prostu czasami, oczywiście nie chcę tutaj też uogólniać, ale w niektórych przypadkach zatrważający. I słuchajcie, moja taka prośba do was też wydaje mi się, no bo jesteście ogarnięci. Ja wiem, że ja mam dosyć ogarniętą widownię i bardzo się z tego powodu cieszę. Nawet jeśli ta widownia jest młodsza, to jest to widownia świadoma, jest to widownia o wysokim poziomie kultury. Reagujmy, reagujmy, słuchajcie, jak coś takiego widzimy. Jeśli widzimy, że jakiś Polak się w taki sposób zwraca, albo są prowadzone takie dyskusje na czacie, to słuchajcie, trzeba, wydaje mi się, zareagować. Oczywiście my nie jesteśmy tutaj od wychowywania. Ja nie jestem od wychowywania kogokolwiek, bo kulturę wynosi się bezpośrednio z domu, a jak wiemy, niestety internet w swojej budowie i w tym, że jesteś po prostu anonimowy w internecie, pozwala na wiele, wiele różnych rzeczy, ale no wydaje mi się, że, że warto zareagować na, na, takie, na takiego rodzaju zachowania, bo tak jak mówię, słuchajcie, ja jestem osobą, która zazwyczaj jest spokojna, czasem sobie może jakimś przekleństwem rzucę, gdy mi coś nie wyjdzie, ale generalnie ciężko mnie wyprowadzić z równowagi i tak jak czytałem to, to nie robiło to na mnie jakiegoś wrażenia, nawet jeśli dotykało mojej skromnej osoby, ale nie mogło mi po prostu, przepraszam, uderzyłem teraz w mikrofon, nie mogło mi po prostu przez głowę przejść to, dlaczego i co kieruje ludźmi, którzy wykazują naprawdę zero jakiegokolwiek poszanowania dla drugiego człowieka i zero jakiejkolwiek kultury. Dlatego to jest taka moja mała odezwa do was, żebyście zwracali uwagę na to na czatach. Rozładowała mi się kamerka, dlatego dogrywam to teraz po prostu. Słuchajcie, i to w zasadzie to, co się, to, co teraz mówię, <laughs> to co zobaczyliście, to było nagrane z Battlefielda, naszego ukochanego, ale ja wiem, że naprawdę dzieje się to we wszystkich grach multiplayer, czy to w LoLu, czy w C S-ie, czy w Call of Duty. Naprawdę, wszędzie, wszędzie. Ale ja po prostu nie chcę jakoś sobie mega podbijać tutaj tytułami, które zawierają w sobie frazę C S G O albo League of Legends, bo nie o to chodzi. Zwracam się bezpośrednio do was, słuchajcie, jeśli już gramy na tych serwerach, to prezentujmy sobą naprawdę jakąś kulturę, bo to, jak się zachowujemy i jak odnosimy się do drugiego człowieka, świadczy bezpośrednio do nas. Także jeśli zauważycie kogoś takiego, który troszkę może przegina i nie został jakimś cudem zbanowany, bo ja wiem, że z serwerów no, notorycznie się banuje ludzi, którzy używają takiego języka, to zwróćcie mu delikatnie uwagę i myślę, że może do któregoś człowieka po prostu dotrze, że zachowuje się tak troszkę może nie bardzo, tak mi się <laughs> przynajmniej wydaje.
Chociaż wiem z doświadczenia, że, e, że niestety czasem ciężko jest przemówić do rozumu niektóremu typu, niektóremu typowi osób, może tak to, tak to ujmę, ale ja jednak wierzę w to, że, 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 że jednak coś z tym się będzie mogło w stanie podziać, bo, bo tak jak mówię, no to co zobaczyłem momentami na tych czatach, to matko, córko najświętsza, naprawdę, to było coś niesamowitego. Także moi drodzy, to na tyle, jeśli chodzi o moją taką odezwę. Mam, mam nadzieję, że no jakoś nie odbierzecie negatywnie tego materiału, ale wiem, że na pewno wy też macie niejednokrotnie do czynienia z takimi zachowaniami na czacie. Możecie mi dać znać, co wy na ten temat sądzicie, ale myślę, że to nie ma co sądzić. Trzeba po prostu reagować i wychowywać, no bo jak inaczej żyć w jakimś takim społeczeństwie, które nawzajem się szanuje. Dobra, koniec tego gadania, słuchajcie, to by było na tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że taki mały sketch się wam spodobał. E, specjalnie nałożyłem garnitur do tego, także you know, you know. No i co? No i trzymajcie się, do usłyszenia w następnych materiałach. Pamiętajcie, Kromka gada, radzi nigdy was nie zdradzi. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i do usłyszenia. Trzymajcie się. Pa, pa.